Szalom, szalom, moi kochani. Dzisiaj jest czwartek, pierwszego maja i no cóż, bardzo długo znowu nie było mnie na łączach, ale dużo się wydarzyło i muszę powiedzieć bardzo pozytywnego. Bóg zamknął drzwi do wielu i otworzył nowe, błogosławione i dobre. I dziękuję za to Bogu i wielbię Go i modlę się, bym to, co teraz jest przede mną, nie tylko zawodowo, ale i rodzinnie, żebym mogła to wykonać w Jego woli. Jestem, mam serce pełne miłości i nadziei i cieszę się z moich następnych zawołań czy odpowiedzialności, które będę miała. Bóg błogosławi mnie i mój dom. I to jest najważniejsze. Kochani, ja wiem, że jestem bardzo, bardzo odległa na razie kontynuowania Szymona Budnego, chociaż to będę robiła, a poza tym dzieł apostolskich, ale oczywiście pewne rzeczy chciałabym dzisiaj tutaj opowiedzieć. Jest ciemno, moja wnuczusia leży koło mnie. Wszystko wokół mnie jest dobre i prawidłowe i jest piękny dzień, był dzisiaj piękny dzień. Myśmy dzisiaj byli wszyscy w ogrodzie i cieszyliśmy się po prostu piękną pogodą i byciem razem. Ale myślę, że po tych świętach Paschy i Prześników przechodzimy w następne święto i myślę, że najważniejszą postacią w naszym życiu powinien być Jeszua.
Jeszua, który daje nam wszystko. On, przez Niego mamy zbawienie, przez Niego mamy um, w jakiś sposób wybaczenie grzechów. Oczywiście my musimy wejść w pokutę, ale myślę, że jeżeli pragniemy Go i idziemy na Jego prostej drodze i po prostu mnie, my się zmniejszamy, a On się zwiększa w nas, jeżeli postawimy Go na początku naszej drogi, to wtedy wszystko samo będzie się rozwiązywać. Ja bym teraz chciała troszeczkę coś powiedzieć o tej sytuacji, która jest na całym świecie. Oczywiście obserwuję to z perspektywy człowieka wierzącego. I myślę, że już teraz widzimy te sądy, które rozpoczynają się na całym świecie. Te zwiastuny tego, co przyjdzie. Nie będzie lepiej nam, przynajmniej nie dla wierzących. Będziemy stawali w obliczu wiele decyzji, które będziemy musieli podejmować, żeby nie iść na kompromis z Babilonem. I to będzie bardzo trudne, ale my mamy naszego zwierzchnika Jeszuły, Mesjasza, który nas chroni i oczywiście, który chce, żeby Jego wola i wola Ojca przez Niego się spełniła. Chciałam tylko tak samo dać troszeczkę znaku, znak życia, byście nie myśleli, że w pewnym momencie zapomniałam o tym kanale. Absolutnie nie. Co jeszcze? Oczywiście te wielkie inferno w Izraelu. Izrael ma znaczenie dla nas, <clears throat> bowiem tam do Jeruzalemu przyjdzie powtórnie nasz Mesjasz. I y, oczywiście te wszystkie układy na świecie, które teraz Ameryka z Ukrainą, um, to co robi się w Niemczech, gdzie żyję, y, w pewnym momencie widzimy, w jaki sposób to wszystko działa, w jaki sposób ludzie przez europejski regula-, regul-, regulaminy ludzie są coraz bardziej um, poddawani testom. E, oczywiście blackout w Hiszpanii i Portugalii.
Wszystko to ma miejsce. I ja, dla mnie jest to jak tak zwany początek, początek tych um, boleści porodowych. I oczywiście przyjdzie coś nowego, ale przyjdzie oczywiście nasz kochany Mesjasz, który naprawdę przyniesie nam ten nowy porządek świata. Oczywiście szatan wszystko kopiuje. On kopiuje każdą, każdy wers biblijny. I ten New World Order, a ten nowy porządek świata, który oczywiście tutaj na ziemi ma się zacząć, ta resetowanie tego systemu, to jest po prostu kopiowanie, kopio, kopi, kopiowanie planu Bożego, ale my wiemy dokładnie, jak się to skończy. Dlatego uważam, że ci, którzy wierzą, powinni naprawdę teraz przylgnąć do Jeszuły, bowiem robienie, wierzcie mi, robienie różnego rodzaju um, e, zasobów żywnościowych, czy wody i tak dalej, to, to, to tak nie będzie. To zwiedzenie będzie wielopoziomowe i ja myślę, że wszyscy, którzy myślą, że to przeżyją, czy w jakiś sposób uratują swoje życie, możliwe na parę tygodni, czy na parę miesięcy, ale to będzie ten drugi Eksodus, czy trzeci, bowiem tak jak to było na początku, kiedy Bóg wywołał swojego, swój lud z Egiptu, tak samo wywoła Bóg swój lud, dziesięć plemion izraelskich, jak i tych, którzy uwierzyli w Jeszuły, oczywiście z tego Babilonu. Dlatego uważam, że oczywiście trzeba się przygotować w pewnym sensie bardzo, bardzo rozsądnie na pewne rzeczy, ale nie przesadzajmy z tym, bo chyba będziemy jako wierzący, jako lud Boży, będziemy słyszeć te trąby, które będą trąbiły. I jestem przekonana, że nasz, nasz wszechmogący Bóg zrobi wszystko, by nas wywołać z tego Babilonu i oczywiście zaprowadzić nas znowu na pustynię, gdzie będziemy trzy i pół roku. Będziemy trzy i pół roku, jak to się mówi, tak jak, w, tak jak na pustyni, wtedy Izrael chronieni przez Boga. I dlatego myślę, że powinniśmy się skupić naprawdę na drugiej Księdze Mojżeszowej, która o tym mówi. Ja uważam, że powinniśmy w ogóle czytać Pismo Święte. Ono jest, to jest organizm, który jest tak spójny, wykryć na, już na, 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 w sferze, w sferze głęb, głębszym. Dobra ludzie, co jeszcze? No jest już bardzo późna godzina, ale nie chce mi się spać, bowiem dzisiaj tak samo dużo pracowałam, dużo czytałam Biblii, zajmowałam się preegzystencją naszego Króla, Mesjasza, Jezusa Chrystusa i muszę wam powiedzieć, wszystko to jest takie bombardujące mój umysł, że faktycznie potem nie można spać. Kontempluję, myślę o tym i naprawdę cieszę się z tego, że Bóg objawia mi te swoje prawdy o Nim. Ja Go szukam, powinniśmy Go szukać. Tak jak przychodzi nowy dzień, tak i kończy się ten dzień, a koniec dnia to jest zawsze początek nowego dnia. Proszę, nie bójcie się, bo to jest najważniejsze. Nie bądźcie w strachu. Ci, którzy wierzą, niech mają otwarte serce i Duch Święty będzie nas prowadził przez te wszystkie kłopoty, czy problemy, czy nawet momenty szczęścia. Ja uważam, że wszystko to Bóg karci tych, których kocha. I myślę, że te momenty tych, z tego smutku są potrzebne, żebyśmy mogli naprawdę widzieć to szczęście, jakie On nam daje, wdzięczność, wdzięczność, uwielbienie. To jest, jeżeli będziemy wdzięczni za każdą kroplę wody, za każdy kawałek chleba, za dach nad głową, bo co nam więcej potrzeba? Nie potrzeba nam więcej. I my musimy służyć Bogu w prawdzie i w duchu i szukać tej prawdy, by to zwiedzenie, które będzie, tak jak już powiedziałam, wielopoziomowe, nie zaskoczyło nas.
Bo wielu jest na świecie, którzy chcą zwieść, manipulować. To są falszy, to są, przepraszam, mówię czasami po niemiecku, to są nauczyciele, które, którzy, którzy nie są specjalnymi nauczycielami, to są, to są, ja bym mogła powiedzieć, manipulatorzy. To, to są fałszywi prorocy. To są ludzie, którzy chcą was, chcą wam wmówić pewne rzeczy, które, nie, które niestety, niestety y, są, są ich interpretacją. Dlatego jak Berejczycy musimy faktycznie patrzeć na to, by i, i wiedzieć dokładnie, żeby to wszystko, żeby to wszystko studiować. Ale oczywiście przy tym studium nie zapominajmy o pierwszych Koryntianach trzynaście. O tym, że miłość przykrywa wiele, wiele błędów. Nie zapominaj, nie zapominajmy o empatii. Nie zapominajmy o tym, że człowiekowi, który ma problem, trzeba pomóc. Nie zapominajmy o tym, że jesteśmy ludźmi, którzy są powołani do miłości. Bo jeżeli tego nie ma, no to jesteśmy takimi, no niczym, taką, takim, takim naczyniem, którym jest pusty. Tylko przez pracę, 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 czy jakieś tam rzeczy, które się robi, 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 czy nie robi, czy nie robi. Można dojść do zbawienia? Nie. My jesteśmy też tym i będziemy sądzeni, sądzeni przez to, czego nie robimy. Prawda? Nie tylko ta aktywność, ale ta nieaktywność tak samo będzie podłożona przed sąd. My, Bóg wie, On, on, Bóg zna nasze serca. Dlatego myślę, że przed nim nie możemy się ukryć. Jestem przekonana, że jeżeli faktycznie dążymy za Nim, dążymy Jego drogą, to to jest najważniejsze dla naszego przyszłego życia, bo nam obiecał wieczne życie. I to już jest, jest, jest nie, nie do pojęcia, prawda? Nie do pojęcia. Bo każdy, którego znam, boi się śmierci. Ostatnio jeden z moich znajomych, który był tak aktywny w życiu, oczywiście nie był wierzącym, ale był po prostu moim znajomym jeszcze sprzed lat. Okazało się, że przed paroma dniami utopił się w swoim własnym basenie. Dziwne, prawda?
Żył poza miarę i umarł tak spektakularnie. Po prostu stracił świadomość. Może to były jakieś problemy z sercem, czy nie wiadomo z czym. I był w swojej pływalni. No i przed utratą, jak, jak, jak utratą, utrac, utracił świadomość, uderzył się głową o kant tej, tej, tego basenu i się utopił. Po prostu tak. Także wczoraj jak dostałam, czy przedwczoraj tą informację, to usłyszałam, że życie jest takie bardzo kruche i dlatego my jesteśmy świątynią Bożą i dlatego trzeba to życie po prostu wypełnić Mesjaszem. Wypełnić naszym Zbawcą, który miał tak samo boskie atrybuty. Elohim, Mesjasz, który był zawsze przy, u, u Boga i przez Niego i dla Niego wszystko się stało. Dlatego słysząc to, byłam bardzo, bardzo smutna, bowiem znaliśmy się prawie bardzo długo już. I miał sześćdziesiąt lat. Był w pełni sportsmenem i był bardzo człowiekiem bardzo zamożnym. Miał plany, a tutaj cak i już go nie ma. I to mi uświadomiło, jak, jaka wdzięczna jestem za to, że Bóg mnie wybrał, że jestem świadoma tego wszystkiego, co się dzieje, że jesteśmy ostrzegani. Dlatego ci, którzy jeszcze nie wierzą, niech skupią się nad swoim życiem i zadają sobie pytanie, w jaki sposób to życie ma jakiś sens. Bo jeżeli nie mamy Boga w naszym życiu, to wszystkie hobby, które mamy, to jest tylko taki, no my chcemy tego Boga po prostu w inny sposób rekompensować. To jest rekompensata tylko.
Jak nie ma się Boga w sobie, to wszystkie hobby to jest tylko rekompensata tego, albo powiedzenie sobie, a moje życie jest bardzo interesujące, bo mam świadomość, że chodzę do teatru, czy do kina, czy na piłkę nożną, czy jestem fanem tego i tego klubu, czy lubię wiesz, sport zimowy, czy sport letni, czy lubię podróżować, ale to jest wszystko nic z tym, czym będziemy w zbawieniu Boga. Dlatego uważam, tak jak Paul powiedział, którego kocham, apostoł Paweł, wszystko to uważam za, za śmieci, bo ja żyję w moim Mesjaszu. Oczywiście ja to parafrazuję i mówię w moich słowach. Dobra, kochani, cóż jeszcze? Kończy się pierwszy maj. Oczywiście my tego nie obchodzimy, ale był wolny. I my mamy tak dobrze, bo my nie tylko obchodzimy te święta, święta Boże, ale tak samo te święta świeckie, prawda? Mamy bardzo, bardzo dużo świąt. Jesteśmy błogosławieni, ludzie. Jesteśmy błogosławieni na każdym kroku. A jeżeli faktycznie jeszcze przyjdzie do tego ta miłość, ta empatia do drugiego, jeżeli będziemy tym światłem tego świata, to wtedy Bóg będzie pracował w na- naszym życiu bardzo, bardzo konsekwentnie. Nie bójmy się problemów, nie bójmy się pewnych rzeczy. Módlmy się o zdrowie, życie i mądrość, bo to jest najważniejsze. Mądrość, żebyśmy szli na Bożej drodze. Zdrowie, żebyśmy jak najbardziej umieli poznać tego Boga i życie, żeby było na tyle długie przed przyjściem Jeszuły, byśmy może widzieli to, co będzie. Może będziemy świadkami drugiego przyjścia. Dlatego uważam, że zdrowie, życie, nie, najpierw mądrość. Mądrość, zdrowie i życie. Kocham Was i wszelkich błogosławieństw życzę. I wielkie, wielkie szalom do następnego razu. Myślę, że Za niedługo się znowu spotkamy. Ja reorganizuję pewne rzeczy nawet w moim biznesie i mam nadzieję, że w jakiś sposób będę dawała znać. Do Szymona Budnego przyjdę jeszcze, do dzieł apostolskich przyjdę jeszcze. Przy okazji, jak będę faktycznie miała tyle czasu, bym mogła to spokojnie, na spokojnie zrobić to, co zrobię. Ale tak to na razie będę się z Wami kontaktowała w takich krótkich informacjach, jak dzisiaj wieczorem. Szalom, szalom, kochani, i do następnego razu. Strażnica Serca.